Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Drugi odcinek z mojej strony. Znajdujemy się w grodzie Helgen, po tym jak ha, bardzo szczęśliwie uratowaliśmy się, a raczej smok nas uratował.
See if you can unlock that door.
Chciał, nie chciał, co za różnica, żyjemy, jest fajnie.
That's it. Come on, let's get out of here before the dragon brings the whole tower down on our heads.
Musimy się wydostać z grodu Helgen. Dobra, chodź Ralof. Jak wcześniej mówiłem, gram dwoma sztyletami na poziomie trudności legendarny. No, hmm, nie będzie to łatwa sprawa, ale myślę, że sobie poradzę.
Damn, that dragon doesn't give up easy.
Smoki łatwo się nie poddają.
Grab everything important and let's move. Dragon's burning everything to the ground.
Oczywiście skrytobójca musi się skradać, o już nas wykryto, czyli...
I just need to gather some more potions. You won't take us alive!
Dobra. Idziemy z nimi. Kurde, wezmę najpierw tego lekkiego. Ściągnę.
Like the bite of a flea!
Yy, popatrzmy, jaką mamy umiejętność rasową. Moce, gniew przodka. Na sześćdziesiąt sekund zanadto zbliżający się przeciwnicy będą ponosić osiem punktów obrażeń od ognia na sekundę. Czyli spoko. A nie, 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 nie dodałem sobie tej mocy do ulubionych. I wtedy na Q mam pod ręką. Popatrzmy, jak to działa. Oni się palą. On się pali.
A storeroom. See if you can find any potions.
Aha, żeby było wiadomo.
We'll need them.
Yy, ustawienia, gra legendarna. Poziom trudności legendarny. By potem nie było żadnych niedomówień. Dobra, zatłukliśmy tych cesarskich. A biorę wszystko. Póki mam, póki mogę dźwigać. Ty, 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 ty. Mikstura pomniejszego uzdrowienia. Heh, wino. A wezmę wino. Chociaż nie piję wina. Mikstura pomniejszej magii, sól. Mamy już pierwszy składnik, więc yy, składniki. Sól. I odkryliśmy pierwszy efekt soli. Podatność na magię, tak? Miksturki w beczce są.
Znowu mikstura sól. O! Tyryryrry. Zjadłem wcześniej sól i tutaj już mam pokazane. Są cztery efekty. Każdy składnik ma cztery efekty. No i pierwszy efekt możemy odkryć tym po zjedzeniu. Po zjedzeniu danego składnika odkrywamy pierwszy efekt. Czy, to, czy tutaj coś jeszcze jest? Zobaczmy te wino. Mhm. Pożywienie. Przywraca piętnaście punktów kondycji. Regeneracja kondycji spowolniona trzydzieści procent przez trzydzieści sekund. No i fajnie. <laughs> Chociaż to takie. Raczej nie będę tego zażywał.
Done? Let's get moving.
Quick save. Jucho, trolla.
Troll's blood.
To sala tortur.
It's a torture. Here.
Biją się.
Show me what you got.
Na razie to będzie takie nietaktyczne zagrania, takie nietaktyczne bijatyki. No bo muszę mieć jakieś umiejętności jednak, żeby coś pokazać. A tutaj w ekipie łoimy ich. ich. Łoimy ich jak leci.
All you got. I cannot. Oh. That takes care of that. Was Jarl Ulfric with you?
Hmm, nie widzieli Ur- Ulfrika.
No, I haven't seen him since the dragon showed up.
Wait a second.
Moment, trzeba pozbierać. O, stalowy sztylet drugi.
Looks
Tererere. O, nie miałem drugiego. Coś mi się pokiełbasiło.
there's something in this cage.
Co oni jeszcze tutaj mają? Prawca.
Ah, it's locked. See if you can get it
Księga Smoczego Dziecięcia. Nie wiem, czy, nie wiem, czy czytać te. A tutaj nic nie ma. A jest. Wielu ludzi słyszało określenie smocze dziecię. To oczywiste, skoro rządza nami, rządzą nami cesarze smocze dzieci. Ale mało kto rozumie prawdziwe znaczenie tego miana. No nie będę czytał jednak każdej książki, bo to zajęłoby po prostu tygodnie i miesiące. Można sobie zapauzować.
open with some pick.
Trychy.
We might need that gold once we get out. Grab anything useful and let's go.
Dobra. Pobawimy się lockpicking. Mikstura magii, kaptur nowicjusza, zwiększa magię trzydzieści. No, tego nie będziemy używać, ale nam się to przyda do zaklinania.
Czyli do umagiczniania przedmiotów, krótko mówiąc. Przeszukam sobie wszystko, pootwieram, żeby zdobyć umiejętność otwierania zamków. Tutaj nic nie ma. Hmm, Czy tutaj coś jest? Krótka historia cesarstwa. Jeśli ktoś chce czytać, może zapauzować. Hmm. Nie wiem, czy w późniejszych odcinkach będę tak przewijał książki. Poproszę o komentarz widzów. Czy mam tak robić, czy nie mam. W sumie to są bardzo ciekawe historie. Dawno temu, <laughs> dawno temu, kilka lat temu grałem w Skyrima na słabym kompie i większość książek przeczytałem. Tak myślę, że większość. A przynajmniej fajne historie. O, jest ten drugi poziom. Otwieram te klatki i przyznamy punkty umiejętności. Jeden punkt umiejętności. Na poziom... O kurde, złamałem wytrych. Na jeden poziom przyznaje się jeden punkt umiejętności. Kurde, co jest? Mieszek, szkielet, mączka kostna. Cyk, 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 jedziemy. Dobra. Awans. Awansujesz. Po awansie na kolejny poziom musisz zdecydować, czy chcesz rozwijać swoje zdrowie, magię czy kondycję. Możesz także wybrać sobie cechę lub zachować ten wybór na później. Aha, dostępne cechy są podświetlone w każdej konstelacji. Osiągasz kolejny poziom, wybierz atrybut. Aha, wybiera się jeszcze atrybut. Magia, zdrowie, kondycja. Po każdym wyborze dodaje nam plus dziesięć do danego atrybutu. Hmm, hmm, hmm. Wybiorę kondycję, ponieważ będzie nam ona niezmiernie potrzebna. Tutaj są umiejętności magiczne. Wcześniej były zaklinanie. Im potężniejszy zaklinacz, tym silniejszą magią może on zakląć swoją broń i pancerz. W to też pójdziemy, ale nie na początku. Na początku zależeć mi będzie na skradaniu, ponieważ nie mamy siły. Także będziemy starać się po cichutku załatwiać nasze sprawy. Znaczy, sprawy. Będziemy mordować, no. <laughs> Jak najszybciej chciałbym się dostać do ostrza zabójcy, do tej umiejętności, żeby ataki sztyletami z zaskoczenia zadawały piętnastokrotność standardowych obrażeń. Czyli no już potęga. Akumulacja tamtego perka z bronią jednoręczną.
Będzie bosko po prostu. Dobra, nie ma co czekać. Idziemy, idziemy. Aha, szkielety. Bardzo ważna sprawa w tej grze to explore, czyli odkrywanie, zwiedzanie świata, odwiedzanie, zwiedzanie lokacji, zbieranie różnych rzeczy, itemków. Z pozoru mogą, niektóre itemy z pozoru mogą wydawać nam się bezużyteczne i po prostu do dupy, to też w późniejszym czasie, w późniejszym czasie, w późniejszej grze mogą nam się bardzo przydać.
This way. Orders are to wait until General Tullius arrives.
Posłuchaj cesarskich.
I'm not waiting to be killed by a dragon. We need to fall back. Just give the general some time.
Śmierć cesarstwu. No, bierzcie go, nie będę się wychylał na pierwszą linię. To jest jakiś olej wylany. Zebraliśmy wcześniej książkę. Gdzie są księgi? Iskry, błyskawice zadają się. Aha, znalazłem już to. Magia, wszystkie. Płomienie. Zobaczmy, czy to wyjdzie. Ha, ha, ha. Dobra. O kurde, dwóch się chyba tam czai. Ale kończmy najpierw tego. Aha, to jest... Nie wiem, co jest z tą jasnością, ale gdy nagrywam, to się po prostu ściemnia jakoś automatycznie. Hmm, będę musiał to obadać. A gdy gram bez nagrywania, gdy, kiedy nie nagrywam, to jest bardzo dobrze to wszystko wygląda. Nie mam z tym problemu wtedy. Dobra, zabili go.
You don't have a chance.
Dobra, leży gnojek. Kończymy teraz tego.
You've already lost.
I'd water the ground with your blood.
Dobra, gotowe.
Let's go on ahead. See if the
Zbieramy strzały, łuk. Też się będziemy posługiwać łukiem, także strzały nam się bardzo przydadzą.
is clear.
Już głupoty.
I'll keep watch until Ulfric comes through here. Talos guide the both of you.
Sprawdzić ciała. Jeszcze tutaj dwóch leży. Cyk, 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 cyk.
The way out's up ahead. Come on.
Just keep putting one foot in front of the other.
Po prostu idź dalej. Dobra, spadamy. Kurde. Quick. Save.
Over here.
Ups.
Let's see where this goes.
Spadek F P S-ów. Dźwignia. Jeszcze będę musiał obniżyć detale.
No going back that way now.
Aktualnie mam czterdzieści F P S-ów, ale podczas walki do dwudziestu. Czasem zetnie przy dwudziestu ośmiu. A, tutaj jeszcze wejdziemy, sprawdzić. No właśnie. Szkielet złoto. Ważne jest, aby zaglądać wszędzie, gdzie tylko zdołamy się wspiąć, wejść, kurczę, zobaczyć, luknąć. <laughs>
Follow me.
Za mną Ralof, gdzie on jest? Tu. Pędź Ralofie. Gromowładny mieszek, dziewięć.
Hmm. That doesn't go
Aha, jeszcze jedna sprawa, broń. Długi łuk. No i spoko.
anywhere. Guess we'd better try this way.
Pająki. Pająki sobie załatwimy z dystansu. Ale krytyk. <laughs> Atak z nienacka. Drugi pajączek. Trzeci pajączek. A gdzie jest Ralof? Poskradamy się troszeczkę. W końcu na tym polega praca skrytobójcy mrocznego alfa łucznika. A wykończymy ich z łuku, żeby nabić troszkę umiejętności.
Później nie będzie tak łatwo, kurczę, że ktoś będzie pomagał. No chyba, że będę miał towarzysza.
Hate those things. Too many eyes,
Śnieżny jad, bardzo fajna sprawa. Zadaje pięć punktów obrażeń od zdrowia i kondycji przez cztery sekundy. Niby niewiele, ale jednak potrafi pomóc.
you know?
Zawsze coś. Mało tych pączków. Co jest?
Better to stick together down here.
No, lepiej trzymać się razem. Hmm.
Hold up! There's a bear just ahead.
Niedźwiedź, niedźwiedź, oleję sobie.
See her? I'd rather not tangle with her right now.
A tutaj co?
Let's try to sneak by.
Mieszek.
Just take it nice and slow.
No i dwadzieścia dziewięć złota nam wpadło.
Watch where you step. Or if you're feeling lucky, you can take this alone.
<laughs> Trzeba spoglądać wszędzie. Wózek, nie wózek, wiadro, nie wiadro.
Might take her by surprise.
A tam leży po prostu kasa.
Go ahead. I'll follow your lead and watch your back.
Dobra, przed niedźwiadkiem. Quick, może, może nam coś wypaść. A, zastosuję ten śnieżny jad mikstury.
Sneaking is overrated, eh?
No, wstał sobie skubany. No co mnie popychasz, dziadu? Albo dobra. Jedziemy z niedźwiadkiem. No, w miarę prosty. W miarę. Był prosty. Ale to jest tylko początek. Póki co. Trochę się obawiam późniejszej, późniejszej gry z samymi sztyletami, ale będzie hardkorowo przynajmniej.
That looks like the way out. I knew we'd make it.
Będzie przepotężnie hardkorowo.
I hope someone knows where we're going.
Hm. Nikt nie wie. Wychodzimy z Skyrim. Już mamy drugi poziom, czyli jest lepiej. <laughs> No i jedziemy. Jest. Co jest? Czekaj.
There he goes. Looks like he's gone for good this time. No way to know if anyone else made it out alive. But this place is going to be swarming with Imperials soon enough.
No, trzeba gdzieś iść.
Better clear out of here. My sister, Gerdur, runs the mill in Riverwood, just up the road.
Siostra Ralofa mi pomoże.
Sure she'd help you out.
Mhm.
It's probably best if we split up.
No, będzie ciekawie. <laughs>
Good luck. I wouldn't have made it without your help today.
Ta jasność znowu mnie denerwuje. Moim zdaniem zdecydowanie lepiej wygląda tak sześćdziesiąt procent. Ale totalnie nie mam pojęcia, dlaczego w pomieszczeniach się to po prostu robi ciemniejsze, podczas gdy nagrywam.
You know, you should go to Windhelm and join the fight to free Skyrim. You've seen the true face of the Empire here today.
Do walki o wolność Skyrim.
If anyone will know what the coming of the dragon means, it's Ulf.
No to przełączę się do Ulfrika, bo cesarscy mnie pojmali, więc kij im w oko, cholera. Spójrzmy na dziennik. Cisza przed burzą. Ralof doradził mi skierować się do pobliskiego miasteczka o nazwie Rzeczna Puszcza. Jego siostra ma tartak i powinna wiedzieć, jak mi pomóc. Pomów z Gerdum. Z Gerdur. Różne zadania, dąż do buntu gromowładnych. Dobra, idziemy. Zbieramy sobie przy okazji różne roślinki, oset, błękit, coś tam, coś tam.
See that ruin up there? Bleak Falls Barrow.
Nie. Aha.
I never understood how my sister could stand living in the shadow of that place.
Czarny głaz przed nami. Czyli rzeczna puszcza jest gdzieś tutaj.
I guess you get used to it.
Te strzały mnie denerwują. Yy, jak je zdjąć? O. Teraz wygląda dużo lepiej.
These are the Guardian Stones.
Kamienie jakieś.
Three of the thirteen ancient standing stones that dot Skyrim's landscape.
trzy z trzynastu. Mhm.
Go ahead.
I po całym, na całym świecie spotkamy takie oto kamyczki, które dodają nam różnych boosty do umiejętności.
See for yourself.
Aha, i można mieć tylko jeden aktywny kamień.
Thief, eh?
No to spoko.
It's never too late to take charge of your own fate, you know.
<laughs> Zbieramy kamyczki. Może zapiszemy twardziela. To jeszcze sobie z poprzedniej mojej gry. Także z poprzedniej chwili sobie pograłem.
Remember, this isn't Stormcloak territory. If we're ahead of the news from Helgen, we should be fine. As long as we don't do anything stupid.
No mam nadzieję, że nie trafimy na cesarskich,
If you run into any Imperials, just let me do the talking, all right?
ponieważ raczej nie będą prości na drugim poziomie. Biegnij, biegnij. Dobra, idę, idę. Się kurde zatrzymujesz, chłopie. Zbieramy ziołeczka. Pom, pom. O kurde, wilki już. No, Ralof dobry jest, skubaniec. Jeszcze jeden. Siu, kopnął w gębę. <laughs> Kopnął wilkowi z buta i po grze. Zbieramy sobie kwiatki. I oczywiście pójdziemy również w alchemię, żeby tworzyć różne bajeranckie trucizny i truć nimi nieprzyjaciół.
Glad you decided to come with me. We're almost to Riverwood.
Woda fajnie wygląda. Podoba mi się. Żałuję tylko, że nie mogę grać na maksymalnych, na maksymalnie maksymalnych ustawieniach, bo zapewne wygląda to przeepicko.
Looks like nobody here knows what happened yet.
A dragon!
Come on.
I saw a dragon!
Gerda's probably working in her lumber mill.
What? What is it now, Mother?
It was as big as the mountain and black as night. It flew right over the barrel.
Dragons now, is it? Please, Mother.
<laughs> Babka widziała smoki, nikt jej nie wierzy.
If you keep on like this, everyone in town will think you're crazy. And I've got better things to do than listen to your
Idziemy sobie do Gerdur. To ja tam mi coś szkrobię.
Gerda!
Brother, Mara's mercy, it's good to see you.
Raz będzie trochę dialogów.
But is it safe for you to be here? We heard that Ulfric had been captured.
Gerdur. Gerdur, I'm fine. At least now I am.
Are you hurt? What's happened? And who is this? One of your comrades?
Not a comrade yet, but a friend. I owe him my life, in fact.
Tak jest.
Is there somewhere we can talk? There's no telling when the news from Helgen will reach the Imperials.
Helgen? Has something happened? You're right. Follow me. Hod, come here a minute. I need your help with something.
What is it, woman?
Hmm. Czemu ja chodzę wolniej od nich?
Still drunk on the job again?
Hod, just come here.
Ralof, what are you doing here?
A, może mnie taki byczek.
Ha!
Dlatego tak wolno chodzi, bo jest po prostu, no nie wiem, cięższy.
I'll be right down.
<laughs> No mów kobito.
Uncle Ralof, can I see your axe? How many Imperials have you killed? Do you really know Ulfric Stormcloak?
Hush, Frodnar. This is no time for your games. Go and watch the South Road. Come find us if you see any Imperial soldiers coming.
Aw, Mama. I want to stay and talk with Uncle Ralof.
Look at you. Almost a grown man. Won't be long before you'll be joining the fight yourself.
That's right. Don't worry, Uncle Ralof.
No, młody idzie pilnować ścieżki, żeby nas cesarscy nie zaskoczyli.
I won't let those soldiers sneak up on you.
Tak ma być.
Now, Ralof, what's going on?
Przyszedł Hod. Mąż tej babki.
You two look pretty well done in. <sighs> I can't remember when I last slept.
Czyli szwagier Ralofa. <laughs>
Where to start? Well, the news you heard about Ulfric was true. The Imperials ambushed us outside Darkwater Crossing. Like they knew exactly where we'd be. That was uh, two days ago now. We stopped in Helgen this morning, and I thought it was all over. Had us lined up to the headsman's block and ready to start chopping.
The cowards!
They wouldn't dare give Ulfric a fair trial. Treason for fighting for your own people. All of Skyrim would have seen the truth then.
Prawda, dlatego dołączę się do gromowładnych,
But then, out of nowhere, a dragon attacked.
by stanąć wokół Ulfrika Gromowładnego i napierdalać cesarskich.
I...
I can hardly believe it myself. And I was there. As strange as it sounds, we'd be dead if not for that dragon. In the confusion, we managed to slip away. Are we really the first to make it to Riverwood?
Nobody else has come up the South Road today.
Czy da się podgłośnić głosy jeszcze?
Jak głośność tam zwiększę głośność. Ściszę efekty, kroki, muzycz-, muzyczka niech sobie będzie. Muzyka jest bardzo fajna. No i troszkę głośniej.
As far as I know.
Good. Maybe we can lay up for a while. I hate to put your family in danger, Gerdur, but...
Nonsense. You and your friend are welcome to stay here as long as you need to. Let me worry about the Imperials. Any friend of Ralof's is a friend of mine.
Super.
Here's the key to the house. Stay as long as you like. If there is anything else you need, just let me know.
<laughs> No i babeczka dała mi klucz do swojego domu. No nieźle, nieźle. Hmm. Cóż możesz mi dać, kobito? Buteleczki uzdrowienia. Pierścień pomniejszej kondycji. Zwiększę kondycję o dwadzieścia. Jasny gwint. To już jakiś cud chyba. Chlebek sobie wezmę. Srebrny pierścień, wytrych, złoty naszyjnik. To się wszystko sprzeda.
There is something you could do for me. For all of us.
Spoko, spoko.
The Jarl needs to know if there's a dragon on the loose. Riverwood is defenseless. We need to get word to Jarl Balgruuf in Whiterun to send whatever troops he can. If you'll do that for me, I'll be in your debt.
W porządku.
Thanks, sister. I knew we could count on you.
I ought to get back to work before I'm missed, but did anyone else escape? Did Ulfric?
Don't worry. I'm sure he made it out. It will take more than a dragon to stop Ulfric Stormcloak. I'll let them into the house and, you know, show them where everything is.
Hmm.
<laughs> Popijawa.
Help them drink up our mead, you mean?
Siostra popijawa.
Good luck, brother.
Już się ściemnia, czyli dobra pora.
I'll see you later.
Don't worry about me. I know how to lay low.
Dobra, ja wam bardzo dziękuję za ogląd-, za obejrzenie tego odcinka i kolejny odcinek już wkrótce. Trzymajcie się.
I'm glad to help any way I can.